Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 27 września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to siódemka mieczy, czy jak w tej talii. Ona nosi nazwę Polityka. Trochę, nawet bardzo trochę mi to pasuje. Siódemka mieczy przypomina nam, żeby nie zmuszać się do niczego, żeby nie działać na pokaz. Ja rozumiem, że czasami trzeba dostosować się do sytuacji, okej. Albo jeżeli wyraziliśmy na coś zgodę, jesteśmy dorośli, absolutnie tak. Natomiast jeżeli zmuszamy się do jakiejś sytuacji, działamy na pokaz, udajemy, czyli tak jak w tej karcie, zakładamy maski, no to niestety na dłuższą metę to ma krótkie nogi, bo to więcej my zapłacimy za to niż ktokolwiek inny, bo to my próbujemy założyć pewną maskę, ukrywamy nasze prawdziwe oblicze. I czasami mam wrażenie, że na przykład moje działania powodują, kiedy ja tą maskę zdejmuję, to wtedy powodują same takie zgrzyty. Okej, ale ja jestem na to gotowa. Więc zwróćmy uwagę na to, czy przypadkiem tak się nie dzieje, bo zakładamy te maski, bo żeby albo nie wiem, atmosfery nie psuć, albo żeby nie narazić się komuś, albo żeby nie wyróżniać się z tłumu, bo to są przyczyny, są różne, więc naprawdę warto na to zwrócić uwagę, bo im dłużej będziemy tak udawać, tym trudniej będzie nam z tego wyjść, to po pierwsze, tym więcej będzie w nas takiej agresji, daremności, złości. To trzeba przepracować. Chowanie się za maskami nic dobrego nigdy nie przyniosło. I ja rozumiem, że czasami trzeba się dostosować do pewnej sytuacji, ale tutaj karta polityka mówi, żeby się nie chować za maskami, żeby nie udawać tego, kim się jest. Ta autentyczność, ja nie mówię tutaj tylko w pracy, ale również w życiu prywatnym. Autentyczność ma ogromne znaczenie, bo dzięki temu pokazujemy nasze szczere intencje. I ja rozumiem, że na początku czasami zachowujemy się z dystansem, spokojnie, a przychodzi czas, kiedy już nie możemy tego robić. Dziś być może zdamy sobie sprawę z tego, że chowanie się za maskami niczego nie przykryje, niczego na dłuższą metę nie rozwiąże, a poza tym i tak da się to wyczuć i zobaczyć. Dlatego naprawdę zwróćmy na to uwagę. My jesteśmy w talii Osho Zen Tarot i tak wygląda ta karta. Dlatego warto też, może, bo to też nie stanie się jednego dnia, nie stanie się od razu, ale warto ocenić z takim spokojem, z równowagą, z dystansem naszą sytuację. Skoro jesteśmy w żywiole powietrza, to na ile nasze wyobrażenia są faktyczne, tak? Bo tutaj trzeba zdać sobie z tego sprawę. Ale jeżeli czujemy, że ktoś nas zmusza właśnie do tej sytuacji, bo naturalnym pytaniem, które możemy sobie zadać, To czy ktoś mnie deprecjonuje, czy wmawia mi takie, a nie inne rzeczy, tylko czy to ja sobie wmawiam i dlatego muszę się dostosować do tej sytuacji w taki, a nie inny sposób, to może już czas wyjść z takiej relacji, czas wyjść z takiej sytuacji, czas zmienić choćby jedną małą rzecz na początek, tak? Więc i to się będzie wiązało ze zgrzytami. I od razu mówię, że to się będzie wiązało ze zgrzytami, bo w moim przypadku to też się wiąże ze zgrzytami i w przypadku wielu innych ludzi. Więc bądźmy na to gotowi, bo to mało kiedy jest ktoś chętny zaakceptować stan rzeczy, że to my się zmieniamy. Dlatego przyjrzyjmy się, nie udawajmy niczego, nie działajmy na pokaz, bo to doprowadzi nas do braku stabilizacji. Naprawdę doprowadzi nas do tego, że będziemy nieustannie się zamartwiać, właśnie nieustannie oglądać się przez to jedno ramię, że będziemy tylko obiecywać, a nic nie będziemy z tymi obietnicami robić. Dlatego i stąd się bierze właśnie takie zniechęcenie, czasami nawet takie lęki, które się, boimy się na przykład wyjść poza tą maskę. Ale to będzie prowadziło właśnie do nieustannego zmęczenia, do irytacji, do nieporozumień. Dlatego zwróćmy uwagę, jak działamy, bo naprawdę dobrze jest się przyjrzeć, szczególnie w tej karcie, dobrze jest się przyjrzeć, czy to my przypadkiem nie nakładamy maski, bo to nie jest też tylko tak, że inni, tak? Zwróćmy się też w drugą stronę, czy to my, czy może ktoś jest w takiej sytuacji, czy my kogoś właśnie w taki sposób traktujemy, że zmuszamy go do czegoś. Więc to zawsze będzie działało w dwie strony. Myślę, że warto wykorzystać siódemkę buław właśnie po to, żeby przede wszystkim odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to nadal mi służy, czy ja rzeczywiście zmuszam się do czegoś. Bo jeżeli tak, to warto zadać sobie kolejne pytanie, tak? Czy w jaki sposób, co się najgorszego stanie, jeżeli z tego zrezygnuję, albo w jaki sposób mogę z tego zrezygnować, tak? Zwróćmy uwagę na to, żeby nie chować się za maskami, szczególnie dzisiaj. Ja nie mówię, że mamy mówić wszystko brutalną prawdę, ale czasami naprawdę w pewnych sytuacjach warto to zrobić. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się cieplutko. Pa!